Cześć kochani. Mam na imię Alicja. A niech wisi. Dobra. Jeszcze raz ustawię. O. No mam krzyżyk tutaj, co zrobić. Dobra. Jeszcze raz. Cześć kochani. Mam na imię Alicja. Jadę właśnie do takiej całodziennej kliniki, to znaczy całodziennej od ósmej do piętnastej. Zachorowałam w tym roku na reaktywny artretyzm. Dobra, jeszcze raz. Cześć kochani. Mam na imię Alicja, mam pięćdziesiąt pięć lat. Skończyłam w tym roku. Mm. Robię ten film, wiecie co, yy, dlatego, że zachorowałam w tym roku na reaktywny artretyzm. Wiecie, jak zawsze czekamy na koniec roku, że wszystko się skończy, wszystko będzie pięknie. Też tak czekałam. dwa tysiące osiemnasty, miałam trochę problemów, o których wam może potem opowiem, może nie, nie wiem. Ważniejsza jest dla mnie ta choroba, żeby wam poopowiadać, bo dużo kobiet na to choruje, a mało jest informacji na ten temat jeszcze ciągle. No i jak się dwa tysiące osiemnasty rok skończył, zaczął się dwa tysiące dziewiętnasty, od razu na początku zaczęłam chorować. No, no tak często mam co roku, wiecie, że początek roku to jest dla mnie choroby. No ale ten rok to, to było coś strasznego, to był taki wybuch choroby, zaczęło się od rozwolnienia, dostałam silny antybiotyk od lekarza. Jak będziecie chcieli, to wam powiadam. Więcej na ten temat trzeba uważać, na antybiotyki wszystkie, jakie bierzemy. No i w skrócie mówiąc, zaczęło mnie boleć wszystko, kości, mięśnie, stawy. Doszło do tego, że wylądowałam w szpitalu czternastego stycznia. Mówię wam o tym krótko, żeby was wprowadzić i żeby zobaczyć, czy w ogóle są chętni na oglądanie takich filmów. Dajcie mi odpowiedzi, czy chcecie, żebym to kręciła, czy nie, żebym wam opowiadała z detalami, jak to było, cały przebieg, czy po prostu tak w skrótach, co robię codziennie i tak dalej. To wyjdzie w czasie filmu, może na koniec powinnam to powiedzieć. No, zobaczę, powycinam coś, poprzecinam, żeby wam fajnie ten filmik puścić. No i wylądowałam w szpitalu, słuchajcie, ponieważ mieszkam w Niemczech, dlatego też jest taką, wydaje mi się, dla was może być ciekawostką, jak to jest z medycyną w Polsce, jak to jest z medycyną w Niemczech. Wylądowałam w szpitalu, który sama wybrałam, w internecie wyszukałam, dlatego nie można się kierować też informacjami w internecie, co i jak. Wylądowałam w szpitalu.
W którym no niestety nie zdiagnozowano nic po wszystkich badaniach i tak dalej, punkcje w kolanach, wyciąganie wody, tak, o, cuda na kijach, to bardzo skrótowo mówię. Nie zdiagnozowano mi po półtora tygodnia choroby, byłam półtora tygodnia tylko tabletkami męczona, różnymi przeciwbólowymi, po czym stwierdzono, że ja mogę chodzić, że to samo przejdzie. Bóle były niesamowite, bez tych tabletek nie dawałam rady, ile można brać tabletki, ja całe życie nie brałam żadnych lekarstw, więc zdecydowałam się pójść do mojego, no oczywiście musiałam do house, do lekarza domowego i poprosiłam, żeby mi dał skierowanie do ortopedy. No po czym dał mi od razu, dostałam termin w tym samym dniu, ponieważ miał znajomego. Poszłam do ortopedy. Moi mili, i ortopeda, znowu punkcja, ściąganie wody z kolan, znowu zastrzyki w kolana, jakieś tam mikstury na stan zapalny. Powiedział, że parę razy przyjdę, przejdzie. No nie przeszło niestety. Znowu poszłam do mojego lekarza, ponieważ bóle były niesamowite. Słuchajcie, ja teraz to mówię tak normalnie, ja jeszcze nie chodzę dobrze. Ja się cieszę, że mogę jeździć samochodem, ale bóle były niesamowite. I muszę wam powiedzieć, że poprosiłam mojego lekarza, żeby do, do Uniklinik mnie skierował. No, mój przyjaciel cały czas polecał, że to najlepszy szpital, że tam po prostu profesorowie, uczniowie, studenci się uczą, że tam mi znajdą. No i tak też było, no ale tam też parę dni przeleżałam na ortopedii, bo nie było miejsca na reumatologii. No i po czym skierowano mnie na reumatologię po paru dniach. Do tego czasu przeciwbólowe, morfina w brzuch i tak dalej, bo e, ruszać się już nie mogłam po prostu i psychicznie byłam wykończona i fizycznie. No jak wyglądałam na tej reumatologii, no to w końcu taka pani doktor fajna, doktor Fernandin, może nazwisko powinnam tu mówić, ale nie zapomnę jej do końca życia, jestem bardzo wdzięczna, nic złego nie zrobiła, więc chyba mogę. Moi mili, znalazła w końcu z profesorami, wszyscy tam razem, wiesz, konsultacje i tak dalej, znaleźli, że jest to reaktywny artretyzm. No i dostałam lekarstwa i oczywiście zaczęło odchodzić stopniowo, najpierw bardzo powoli, ale dzień po dniu coś tam. Były powroty, nawroty, że miałam gorsze dni, ale odchodziło, schodziło. No i w końcu, jak to oni mówią, znaleźli taką terapię dla mnie, medykamenty odpowiednie, lekarstwa, które no, odbierały mi ból i pozwalały poruszać się, spać w nocy, wstawać rano bez płaczu. W pewnym momencie to już było bez płaczu, byłam tam razem półtora tygodnia. No dwa dni przed wyjściem to już nie płakałam, słuchajcie, półtora miesiąca płakałam rzewnie, nie? Już proszę nie wyliczajcie mi, bo ja tak y, ogólnie liczę, ale gdzieś około półtora tygodnia to ja płakałam codziennie rano i, i, i to tak bardzo Bardzo płakałam. Wypłakałam za wszystkie lata chyba, jakie tutaj spędziłam w Niemcowie, co mówiłam, że nie mam siły płakać, jestem z kamienia. Więc po półtora tygodnia wypuścili mnie. No i powiem Wam teraz tak ogólnie na koniec, to jest tak, że robię sobie zastrzyk w brzuch raz w tygodniu, M T X, Meloxicam, takie lekarstwo jeszcze biorę wieczorem już tylko, bo już powiem Wam, że to jest już teraz u mnie taka faza dobra, gdzie ja się dobrze czuję, gdzie ja już jadę samochodem, gdzie ja już biorę bardzo mało lekarstw, tak? No i biorę Lodortę na noc, to jest z kortyzonem, który też już zmniejszam, w tej chwili biorę cztery miligramy. To jest tylko na noc, żebym mogła noc przespać i rano wstać właśnie. I rano były trzy dni, nie brałam chyba już nic, czy dwa dni, ale stwierdziłam, że ponieważ to jest tak, czuję się um, niekomfortowo już o trzeciej po południu czy o drugiej, więc stwierdziłam, że po prostu będę brała rano przeciwbólową tabletkę, biorę jedną, jedną wieczorem, Novalgin tak zwany tutaj, to jest taka niby mało szkodliwa, ale brałam siedem codziennie. W początkowej fazie to brałam więcej, dużo więcej, nie? To teraz już w fazie wyjścia ze szpitala ostatniego z diagnozą to brałam siedem dziennie, dwie rano, dwie wieczorem, dwie w południe. Jak to było? Dwie rano. Ach, słuchajcie, ja wam potem cały wykaz może zrobię, jak będziecie chcieli. Albo wcisnę jeszcze tutaj cały wykaz. Może jakieś zdjęcie wstawię. No. W każdym razie teraz jestem już tylko przy dwóch Nowalginach. Meloxicam biorę wieczorem. Jeden tylko, brałam rano i wieczorem. No i wcześniej brałam jeszcze inne Prednisol, jakiś też z kortyzonem. Już, już mówię wam, odstawiłam bardzo dużo. No i biorę na żołądek, na ochronę jeszcze ciągle, bo coś tam miałam już żołądek troszeczkę, jakieś tam miałam blizny. No i biorę witaminy D trzy, biorę magnez. Magnez jest bardzo ważny w tej chorobie. No i pewnie powinnam jeszcze inne brać, ale powiem wam szczerze, że na razie to mi starcza, bo ja się boję, że to ciało moje po takim długim czasie, jak nigdy nie przyjmowało żadnych medykamentów, to teraz po prostu tak od razu tego super nie, wiecie, no już chcę trochę je zluzować. Na razie czuję się dobrze. Jadę teraz do tej Tagesklinik właśnie, dlatego nie będę dłużej nagrywała. Próbuję taki jeden filmik, jak się przyjmie, czy jesteście zainteresowani, powiedzcie mi, kochani, czy, czy ten temat Was interesuje. To jest dla kobiet po pięćdziesiątce, przed pięćdziesiątką, dla starszych oczywiście. Dzień za dniem z normalnego życia, z reumatyzmem. No i co tu dużo mówić, no i to jestem nieskoncentrowana w czasie jazdy, nie wiem jak inni to nagrywają, spodobało mi się, bo tak w domu nie mam czasu, trochę jestem spowolniona, powiem wam jeszcze, bardzo spowolniona, nie mam czasu na pestki z awokado, robienie tam jakiejś mączki czy czegoś, co słyszę na internecie, słuchajcie, fajnie, że ktoś ma na to czas, ma pomysły, biega co nie wolno. Ja jeszcze pracuję, jestem zawodowo aktywna, jestem na działalności gospodarczej, więc wiecie jak to jest, moi mili. Jak nie zapracuję, chleba nie dostanę, więc patrzę, żeby jak najszybciej się wyleczyć, gimnastykuję się i tak dalej. To jest bardzo ważne w tej chorobie.
No i zasuwam na tą dzienną klinikę, co mi pani doktor moja bardzo poleciła, że powiedziała, że wyjdę jak nowa. Nie wydaje mi się, bo po tygodniu czasu jest lepiej, ale to i wszystkie lekarstwa działają. Ja robię gimnastykę w domu. Mówię bardzo chaotycznie dzisiaj, nie pierwszy raz, słuchajcie, no ale powiem wam szczerze tak, może tytuł nawet dam taki. Byłam w czarnej dziurze i wychodzę z niej, nie? No, także dziewczyny, do zobaczenia, czekam na komentarze, czy się komuś spodobało. Dajcie znać, czy chcecie, żebym dokładnie opowiadała o chorobie, czy was to nie znudzi, czy was to zainteresuje w ogóle, jak to było, cały przebieg. Myślę, że tak, to jest taki filmik na wstęp. Zobaczę, chcę zobaczyć, czy się spodoba. No i do zobaczenia, moi mili. Dziewczyny, po prostu, no, chcę się z wami podzielić tym wszystkim, co przeżyłam. Nie mam dużo takich, wiecie, znajomych z takimi chorobami i ten, ale wiem z internetu, że dużo nie ma informacji jeszcze. Są książkowe, takie poukładane, wiecie. Ja jestem trochę chaotyczna, jestem normalna kobieta, jeszcze normalnie żyję, mam normalny dzień pracy i nie jestem taka poukładana może, no, jak, jak, jak inne kobiety, że mogą jakieś takie systematyczne są czy coś. No żyję z dnia na dzień po prostu, pomagam sobie jak mogę, dbam o siebie jak mogę i myślę, że robię to całkiem nieźle. Dla, dla innych może całkiem źle, no nie wiem. Ja jestem zadowolona z tego, jak wychodzę z tej choroby powoli. Słuchajcie, naprawdę życie mi uratowali. I tym chcę się z wami podzielić, jak to było dzień po dniu. Także w następnym filmiku może zacznę od początku, opowiem dłużej o chorobie, czy tak dalej. Nie w samochodzie, na spokojnie w domu. Trochę się przygotuję, może wys- zrobię sobie w punktach, żeby to lepiej wyglądało. Także na pierwszy film z telefonu. Pozdrawiam serdecznie Was. Wszystkiego dobrego, kobietki po pięćdziesiątce. Mężczyźni jak chcą oglądać oczywiście też, no ale podejrzewam, że mężczyźni inaczej to przechodzą, więc tylko kobietki będą mnie oglądały. Więc dziewczyny, potem dorzucę i programy dbania o cery, bo pięćdziesiąt lat nawet się dobrze trzymam, nie? Nie szprycuję się, nic takiego nie robię. Kiedyś tam raz dawno temu spróbowałam. Nie, nie polecam. No a teraz muszę się skupić na drodze, bo się spóźnię na moje masaże limfatyczne, słuchajcie, będą mi dzisiaj robić, ponieważ jeszcze moje stawy są popuchnięte, więc mam dzisiaj pierwszy zabieg masażu limfatyczny. Nie chcę się spóźnić, więc dlatego już wyłączam, kończę naprawdę, <laughs> dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie. Wasza Alicja, cześć. Jak chcecie, dajcie łapkę w górę, komentarze, co tam chcecie. I do zobaczenia. Pa, pa.